Dzisiaj spotykamy się w hotelu Marina w miejscowości Siła koło Olsztyna. Ta konferencja ma już wieloletnią tradycję. Na północy Polski mamy już ósmą edycję i bardzo się cieszymy, że możemy po raz kolejny zaprosić naszych partnerów, naszych uczestników na to bardzo ciekawe wydarzenie.
Na swoim stoisku pokazujemy tym razem serwer z tak zwanym JBOD-em. Jest to system, który spokojnie obsłuży około 400 kamer albo i więcej.
Udział w Spinie daje nam możliwość zaprezentowania dokładnie nowych gałęzi produktów, które posiadamy, a także całą promocję tak naprawdę marki i możliwość nawiązania bardzo przyjemnych kontaktów biznesowych.
Na SPIN przyjechaliśmy z systemem RACS 5, który jest następcą popularnego systemu RACS 4. System RACS 5 stworzony został na potrzeby realizacji projektów dla dużych systemów typu biurowce.
Przyjechaliśmy z wieloma produktami. Przyjechaliśmy z systemem wygodnego życia, albo jak ktoś woli inteligentnego budynku, jakim jest Yesly. Przyjechaliśmy z czujnikami ruchu i obecności, ale przyjechaliśmy również z przekaźnikami, które są w stanie zabezpieczyć system i zwiększyć jego odporność na zakłócenia, odporność na przepięcia.
Tegoroczny SPIN i edycja południowa, i edycja północna zawarliśmy pod szyldem Pasji Optika LAN i tą treść chcemy przekazać naszym partnerom, projektantom.
Zdecydowaliśmy się na udział w Spinie. To już jest taka, powiedziałbym, nawet tradycja, ponieważ jesteśmy razem już dobrych kilka lat. Bardzo cenię sobie możliwość przekazania wiedzy. Projektowania uczymy się 5 lat na studiach, potem zdobywamy jakieś doświadczenie. Natomiast bez wiedzy o produkcie konkretnym, którą dobrze jest raz na jakiś czas odświeżyć, to sukcesu nie osiągniemy, także po to tutaj jesteśmy.
Jesteśmy już na Spinie, no trudno mi nawet powiedzieć, który raz, ale ciągle chcemy być innowacyjni, przywozić jakieś nowe treści, nową wiedzę.
Udział w Spinie to przede wszystkim spotkanie, odświeżenie relacji z projektantami, jak również zawiązanie nowych kontaktów, które mam nadzieję zaowocują w przyszłości.
Konferencja SPIN organizowana przez firmę Lockus jest wyjątkową konferencją. Stawia na bardzo wysoki poziom techniczny prelegentów, na wiedzę, jak również spotyka się tutaj projektantów z większości interesujących nas branż. Więc to jest spotkanie, na którym uważam, że powinniśmy i musimy uczestniczyć ze względu na zarówno formę, jak i stopień organizacji, ale też zaproszonych gości.